Dzisiaj taki film podsumowujący 5 lat mojego Poloneza Atu Plusa, którego kupiłem w 2018 roku i no prawie 5 lat już mija. Także taki film, co ja tutaj zrobiłem, co poprawiłem, bo tak naprawdę ten samochód, jak go kupiłem, to no miał swoje wady, tak? Wiadomo, 20-letni wtedy samochód, no to już miał swoje lata, to jest akurat 98 rok. Także miał swoje wady. Oczywiście wziąłem go tylko ze względu na blachę, bo blachę ma bardzo ładną, zaraz zresztą za chwilę pokażę. Tam gdzie niegdzie na drzwiach jakieś tam małe takie purchelki, to po prostu załatwiłem to zaprawkami i zaprawki, ale to także nie widać tego. Ale co chodzi o podłoga, progi, podłużnice, to wszystko jak nowe. Zresztą teraz ma 97 tysięcy, jak go kupowałem, miało 90. No ale też nie obyło się bez jakichś tam problemów. Pierwszy problem no to był wałek rozrządu. Po prostu ten pierwszy właściciel nie wymieniał oleju na czas i po prostu może gdybym nie wymieniał uszczelki pod głowicą, bo zaczął tam troszeczkę puchnąć ten zbiorniczek i śmierdziało z wydechu takim jakby płynem, no to nawet bym nie wiedział, bo ogólnie silnik miał moc i nie wydawał jakichś tam dźwięków niepokojących, ale w samym silniku było po prostu błoto, totalny syf od niewymiany oleju, aż filtr oleju był zardzewiały. No także no nieciekawie to wyglądało. Zresztą zaraz pokażę. Mam tutaj ze złomu wyciągnąłem wałek rozrządu, ten co był. I tutaj, o, i tutaj jest, tutaj mam dwa, bo jeden mam wałek ze starego silnika, kiedyś kupiłem na śrubki.
I po prostu i tak go rozebrałem, myślę zobaczyć, jak on wygląda. A tutaj mam ten właśnie ten wałek, ten oryginalny. On już zardzewiał, bo on już leży, bo kurwa z 4 lat, 3 czy 4 lata na dworze. Także jak widać, no, tej krzywki już tak naprawdę już jej nie ma. Zrobiła się okrągła i to była najgorsza z tego względu, że hydropopychacz miał po prostu dołek w denku. No i o, tak ta druga krzywka, trzecia, co jest, to jeszcze by pojeździł. Nie wiem, jak to obrócić. Ta krzywka też jest w miarę jeszcze ok. Ta też. I ta też. Także no ta delikatnie, ale to tak naprawdę to tylko jedna krzywka w nim ucierpiała. I teraz to jest właśnie z tego mojego Atu Plusa. Także tu odłożę to na bok. A to jest wałek z innego silnika, którego kiedyś kupiłem tam za parę groszy. Rzekomo był na chodzie do końca i chodził normalnie. Nie wiem, właściciel mówił, że to chodziło. Ja wyciągnąłem tylko sam silnik ze skrzynią biegów, tam za parę groszy, bo on chciał się tego pozbyć. No i tak go kupiłem właśnie na śrubki. Myślałem, że może, ale tu i tak ten wałek trochę lepiej wygląda. Oprócz jednej krzywki i to zaraz pokażę. O, ta krzywka. Ta krzywka ma aż takie, widać tutaj taki zadzior na zewnątrz tutaj wychodzi. Ale jest w dużo lepszym stanie, tak moim zdaniem, niż ten, co miałem w swoim Atu. No ale i tak one się już kwalifikują do wyrzucenia. Także taki właśnie film. Bo to miałem już kiedyś wcześniej to nagrać, ale nie było czasu. I tak właśnie i tak wygrzebałem to ze złomu. Na szczęście jeszcze nie wyrzuciłem. No i tak on się prezentuje. Drzwi. Także tutaj. O.
Dałem mu nawet chlapacze od tego starszego typu. No tak lekko może nie pasują, ale jest ok. Nie wiem, czy to będzie widać. Wszystko. Chyba nie będzie widać tego. No i tak właśnie wyglądał wałek. Tego popychacza nie pokażę, bo on był już... Ja go wyrzuciłem po prostu na złom i nie wiem, czy ja go teraz bym go znalazł, bo nie wiem, czy w ogóle go mam. Ale ogólnie popychacze dałem wszystkie nowe. Udało mi się później dopiero kupić używane jakieś, no właśnie z tego silnika, co widać, no widać dobre były. Nie miały jakichś tam przetarć, ale założyłem nowe. Nowe popychacze firmy Kolbenschmidt, coś takiego. No i co? Niektórzy, tam jeden właśnie mówił, że te popychacze są gówno warte, że silnik po 7000 tam już, że wyzionął ducha, że po prostu nic z nich nie zostało. Nie wiem, ja tutaj nie słyszę żadnych niepokojących odgłosów. Silnik normalnie chodzi, ma moc. Wiadomo, na zimnym no to tam sobie poklepuje lekko, tak jak to w Polonezie, nie? Także nie wiem, o co chodzi, także wolałbym nie wiedzieć, ale po prostu zakładałem je tak, jak były, i tam nie przekładałem żadnych koszyczków, żadnych tych, no koszyczków tych, co się przekłada z tych na polonezowskie, bo to były od Cinquecento chyba 700. No i nie przekładałem tego, tylko tak założyłem, tak jak jest i po prostu nowy wałek założyłem i oryginalny, rzekomo oryginalny z literką H i tam z tymi napisami między właśnie krzywkami. To niby się zgadzało, no to rzekomo oryginalny, nie wiem. Zobaczymy, jak to pochodzi. Na razie mam zrobione 7000 km na tym wałku.
No prawie 7000, no tam może z 200 km czy 300 brakuje. No i nic się nie dzieje. Normalnie chodzi, aby nigdy nic. No może tak jak mówię. I co jeszcze tu miałem, tu jeszcze robiłem? Wymieniałem nagrzewnicę, bo nagrzewnica była totalna, zaklejona kamieniem. Poprzedni właściciel wlał, znaczy lał tu wodę, bo <laughs> no jak wiadomo, to przecież Polonez, nie? No to po co tam lać płyn, lać dobry olej, nie? Po co? Lepiej lać wodę, nie? Bo najtańsza. No. No i praktycznie nie było w ogóle ogrzewania. Była tak zabita nagrzewnica, że po prostu nawet wężem pod ciśnieniem ledwo co ją po prostu udrożniło. No i kupiłem używaną nagrzewnicę, mało używaną. Założyłem. Teraz ogrzewanie jest piec, totalny piec. Zimą nim nie jeżdżę, bo mam od tego srebrnego, ale jak srebrnego miałem w awarii, już poszła mi uszczelka pod głowicą, to jeździłem nim tak na wiosnę w tamtym roku. Cały marzec, bo tam po pracy trochę grzebałem i także nie było kiedy. No to jeździłem przez cały miesiąc właśnie tym Atu Plusem. No i bezproblemowo, nie? No i rano takie nawet przymrozki takie były minus 5, minus 6 stopni. No to normalnie nie szło wysiedzieć w samochodzie. Także co chodzi o ogrzewanie, to jak to niektórzy mówią, że słabe Polonez ma, to jest nieprawda. To tylko po prostu mówi o tym, że coś jest niesprawne, typu nagrzewnica jest zakamieniona, klapy te, sterowanie ciepło, zimno, wszystkie tam co jest, to musi wszystko szczelne być. Jak to jest wszystko szczelne, to musi grzać, nie ma, że tam nie ma, musi być. No i takie tam pranie foteli, pokrowce dałem tutaj takie marketowe, nowy mieszek, radio, kierownica z kombi, kupiona na Allegro, podłokietniki z kombi, bo tak mi się to podoba. Fajnie to wygląda. No i ogólnie jest ok. Także no mówię, wałek rozrządu po prostu wyleciał z niego, bo no po prostu właściciel nie wymieniał oleju. Nie dość, że <laughs> ten olej był, tam karteczka jakaś była 10W40, no to co z tego, jak był wymieniany raz na, nie wiem, tam 5-6 lat, nie? Bo z tego co kartkę, a jak go kupiłem, no to To wychodziło, że 6 lat nie był wymieniany olej, no, w silniku, że aż filtr oleju, aż rdza, ta farba aż odlatywała płatami z tego filtra. Także to jest cud, że on w ogóle ten silnik chodzi, że panewki się tam nie poprzecierały, czy no nie wiem, to jest cud. Dlatego mówię. No i ten wałek poleciał, bo dlatego, że te wałki, nie dość, że wałek, one są też i gównianej jakości, no to i też zanieczyszczenia, a hydropopychacze nie lubią zanieczyszczeń. I to się zakleja i wtedy jest duży nacisk popychacza na krzywkę i to wyciera po prostu. Najpierw krzywka, czy najpierw popychacz, denko popychacza, później krzywka i później takie się dzieją cyrki. No, także to tyle z tego filmu. No oczywiście, no jeżdżę nim, dużo nim nie jeżdżę, no ale trochę jeżdżę, nie? Jak przyjdzie okres od wiosny do jesieni, to tam nim jeżdżę, jakieś trasy czy coś, a tak to całą zimę stoi i jest w garażu. Dobra, to tyle.